Panie i panowie, witamy was w kolejnym materiale od Gramy na Maxa, w którym przyglądamy się produkcji, chyba jednej z bardziej, najbardziej oczekiwanych produkcji pierwszej połowy tego roku, czyli grze BioShock Infinite od studia Irrational Games, um, w którą zacząłem już sobie trochę grać. Ale najpierw pokażę wam, jak wygląda samo menu, na przykład wybór opcji. Jest jednym z bardziej pomysłowo rozwiązanych, wiecie, menusów, jeżeli chodzi o wybór wszelkiego rodzaju e, elementów, opcji i tak dalej. Nie, włączyłem teraz kredyty, to się nie przyda, nieważne. Um, przejdziemy do samej rozgrywki. E, myślę, że tak mi się wydaje, że wybrałem do, pokaza- do pokazania wam rozdział, czy fragment, który, który nie będzie dużo spoilował. Jest to fragment jeszcze przed tym, jak nasz bohater spotyka Elizabeth, czyli tą jedną z głównych postaci. No właśnie. Obecnie nad naszym celem jest, wciskając N, pojawia nam się taka strzałeczka, która pokazuje nam, gdzie mamy iść. A i mam teraz znaleźć jakąś gondolę, którą dotrzemy na, na wyspę. No dobra, ale po kolei. To jest BioShock Infinite. E, wow, no co ty. No i mamy broń teraz, w tym momencie mam, mam dwie bronie. Um, w ogóle to wszystko działa tak jak w Bioshocku pierwszym i drugim, czyli w jednej dłoni. Jedna dłoń to broń, a druga broń to plazmidy, które w tej grze nazywają się wigorami. W tym momencie mam e, takie oto moce. Będę nazywał to mocami po prostu. Possession, czyli to jest moc, która pozwala nam przejmować kontrolę nad mechanicznymi urządzeniami, na przykład działkami, mordercze wrony. No to można się domyślać, prawda? To było też w zwiastunach. Nasyłamy na naszych wrogów wrony, które wydziobują im wszystko, co się da. I Devil's Kiss, pocałunek diabła. To, to jest taki fireball. No, wrzucamy taką palącą się kulę na podłogę i ona wybucha po jakimś czasie. A jeśli chodzi o bronię, to pistolet standard i karabin maszynowy wyglądający trochę jak, trochę jak Sten z drugiej wojny światowej. Zmieniłem sobie sterowanie, bo domyślne było takie, że prawy przycisk myszy to plazmidy, a ja wolę zawsze mieć celowanie pod prawym przyciskiem. No ale nic. Ta lokacja też jest fajnym właśnie dowodem na to, co się dzieje w całym tym mieście, w całej Kolumbii. To już jest takie czterdzieści minut jakby od początku gry. I tu wszędzie jest coś, łącznie z tymi plaka- plakatami. Ja teraz mam włączone napisy, widzicie, wyświetla mi się napis na to, co patrzę. Może niepotrzebnie to włączyłem, ale nieważne.
Każdy fragment tego miasta jakby opowiada nam jego historię i to jest bardzo fajne, to od początku jakby się zauważa. To jest właśnie jedno, jedno z takich jakby, jeden z wielu takich poustawianych, poustawianych maszyn, które pokazują nam fragmenty jakiejś historii tego miasta. Bardzo, bardzo są krótkie te filmiki. No bo dłużej nie można, nie, nie byłoby na co patrzeć tak naprawdę. Widzicie, przeszukiwanie yy, no, pojemników wygląda bardzo podobnie jak w Bioshockach pierwszych. Tam zaraz mnie zaczną atakować, więc może poczekam z wejściem trochę. Możemy też kupować. Um. Aha, czyli mogę kupować ulepszenia, proszę. Za pięćdziesiąt dolców będę mógł przejmować kontrolę nad ludźmi, tą jedną z moich mocy, więc czemu nie? No i fajnie. Aha, czyli oni będą próbować popełnić samobójstwo. Okej.
Possession now turns machine and man into allies.
Fajnie zrealizowane filmiki pokazujące umiejętności mocy też powracają z poprzednich Bioshocków. No i zobaczymy, jak to działa w akcji. Zaczniemy walczyć. E, walka... Momencik. Walka nie jest zbyt wymagająca, jak już pewnie widzicie. E, gram na normalnym poziomie trudności. E, już zauważam, że jeżeli... Ała. A ten skąd się wziął? E, że jeżeli lubicie wyzwania, to warto by było zacząć na hardzie. Mi akurat w Bioshockach zawsze zależało bardziej na poznawaniu, na eksplorowaniu i tak dalej, a nie na tym, żeby specjalnie trudno było walczyć. No wiadomo, ja to nie wszyscy. Strasznie ich dużo. Wrogów też jest dużo, tak się przynajmniej... Dawno nie grałem w Bioshocka pierwszego, ale, ale tam zawsze naraz jakby nie było aż tylu wrogów, co w tej produkcji. Oczywiście zawsze warto przeszukać wszystko, żeby znaleźć naboje, kasę i tak dalej, i tak dalej.
Na normalnym poziomie też nigdy nie brakuje nam um, ani apteczek, ani właśnie na, naboi do każdego rodzaju broni. Na, na, na razie mam tylko dwie, dwie bronie, więc nie wiem, nie będę się wypowiadał za bardzo. Ale no wiecie, o co chodzi. W ogóle najlepszym momentem, te czterdzieści minut, które minęły teraz, dwadzieścia minut z tego czasu, to było tak naprawdę... Mm, to był to ten wstęp, nie będę spoilował, ale pewnie widzieliście to, bo to było też na, na filmiku, który pojawił się w sieci dużo przed premierą gry. Um, I później samo, sam moment trafienia do tego miasta, do Kolumbii. E, mogłem co prawda cały czas iść prosto przed siebie od początku gry, może to zajęłoby mi dziesięć minut do, do pierwszej walki, ale jakby to powiedzieć, no zboczyłem z trasy gdzie tylko się dało. Po prostu. Jeszcze przed tym momentem, który jakby rozpoczynał taką właściwą grę, kiedy już zaczęliśmy walczyć po raz pierwszy. I odkryłem masę rzeczy, w sensie różnych audiobooków, tak to nazwijmy, audiologów, notatek, zapisów i tak dalej, więc po prostu to miasto na początku, kiedy się do niego trafia, jest oszałamiające. Na, naprawdę żadna gra dawno nie zrobiła na mnie na początku takiego wrażenia jak właśnie BioShock Infinite. Zresztą ja jestem typem gracza, który zawsze musi wszystko przeszukać i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno jeżeli lubicie eksplorację, to, to tym bardziej ta gra jest dla was. Jeżeli historia oczywiście miejscówek w grach jest dla was, co tam leży, jest dla was ważna. Co jakiś czas właśnie dewitt jakby prezentuje jedną ze swoich wybranych mocy, tak rusza ręką i widać, jaką akurat moc ma wybraną. Ale to mam szczegóły. No zaraz tak, fajnie, zaraz zobaczycie sobie, jak działa ten cały system poruszania się po mieście.
We're sorry to say that Monument Island is off limits. You've got to go. Workmen should proceed to the island by means of the skyline.
The skylines, huh?
No, czyli nie możemy tędy.
Those things them coppers came riding in on back by the lottery.
No w ogóle teraz wyszedłem na zewnątrz, nie pokazałem wam dokładnie. Tak wygląda Kolumbia. Teraz w ogóle trwa w, w tym mieście takie święto, ale to nieważne, sami zobaczycie.
Deadline heads to Monument Island. Worth a shot.
A, i właśnie wszędzie są różne części tego miasta, osiedla porozrzucane, skupiska budynków. E, wygląda to świetnie, po prostu w Devil May Cry ostatnio niektóre z lokacji podobały mi się równie, równie dobrze, co, co cała ta Kolumbia.
Looks like I can hop the skyline.
Chociaż widziałem już ją na trailerach tyle razy i tak dalej, i tak dalej, ale jednak zobaczenie tego na własne oczy to jest coś mm, naprawdę świetnego.
Saw them coppers riding the skylines with their hooks.
Dobra, już idę.
Might be worth a try.
Wciskając spację, przyczepiamy się do tych torów podniebnych.
Właściwie nie wiem, w którą stronę mam pójść dokładnie. O, no właśnie, a teraz y, też możemy zeskakiwać bezpośrednio na wrogów. A, no tak, bo zastanawiacie się może, czemu się zapalają ci goście, jak ich uderzam. A, otóż zbieramy też takie ulepszenia, upgrade'y czasem, jeżeli je znajdziemy oczywiście, które poprawiają nam niektóre umiejętności, tak to nazwijmy. Na przykład ja mam takie ulepszenie, które sprawia, że mam siedemdziesiąt procent szansy na podpalenie wroga, kiedy walę go e, z tego haka. W ogóle gdzie ja poszedłem? Aha, czyli w ogóle nie musiałem tu schodzić, okej. Ale może coś tu znajdziemy. Tak jest, proszę bardzo. W ogóle nie musiałem tu schodzić, ale postanowiłem zajrzeć i mamy ulepszenie. A, ulepszenie tarczy, ulepszenie soli, czyli mana. No to jest mana tak naprawdę, zdrowie i tarcza. Więc może ulepszymy sobie tarczę. No i fajna rzecz, więc widzicie, warto eksplorować i zwiedzać. A, a my mamy iść w tamtą stronę gdzieś, tak? Okej. A, wciskając C zawracamy. Niedobrze, jeszcze raz muszę zawrócić, bo muszę ogarnąć, jak przeskoczyć na... Hmm. Aha, dobrze, pójdziemy naokoło, ok. Kabum. No, podpalający się wrogowie podpalają też nas, więc niebezpiecznie jest czasem być za blisko. Mówię wam, wybaczcie, że nie robię nic konkretnego tak szczególnie, ale bardziej chciałem wam pokazać po prostu, jak ta gra prezentuje się graficznie. Na P C to są wysokie ustawienia. Um, musiałem zmniejszyć z najwyższych z very high, ponieważ momentami chrupało przy włączonym frapsie. O, tak, to jest jeden z audiologów. Wciskając J
And the Lord saw the wickedness of man was great, and he repented he had made man on the earth.
słuchamy teksty. Potem możemy też obejrzeć, jakby zobaczyć ten tekst, nie musimy tylko słuchać, chociaż trochę szkoda, że teraz nie lecą napisy tego, co, co, co jest mówione w tym audiologu konkretnym.
Rain! Forty days and forty nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive.
To by trochę pomogło.
You see, my friends, even God is entitled to a do-over. And what is Columbia if not another ark?
No, zacząłem już mówić, że nie śpieszy mi się, żeby robić zadanie główne, ponieważ nie chcę po prostu spoilować, no, wam samodzielnego od-, odkrywania tego wszystkiego, co się dzieje.
For another time.
Bo to jednak nie jest jakiś kolejny shooter. Kabum.
He's gone to ground.
Hmm, ciekawe, czy możemy tu zostać.
I'm not busting down any doors.
Nie no, nie sądzę, nasz, nasz bohater nie umie chyba sterować takimi statkami.
Did you hear what this guy did? What do you expect from an Fitzroy's got them all turned They go for the throat.
Pokażę wam jedną z mocy, właśnie te diabelskie firebole. A nie, nie udało mi się tego zrobić, okej, nieważne.
Today, of all days. You know what? Best we round up anybody who's got a kind.
No właśnie, tak to wygląda w akcji. Jedno uderzenie z tej płonącej kuli wystarczy, żeby pokonać wrogów.
There's another skyline up above. Somehow get some elevation, I could probably reach it.
Na razie oczywiście walczę tylko z ludźmi, ponieważ jakby to miasto dopiero odkryło, że ja jestem tym, którego chcą zwalczać, że tak powiem. W ogóle ten moment, w którym no na początku tylko zwiedzamy tą Kolumbię, ale potem następuje taki moment, w którym tak bardzo brutalnie i dosadnie dowiadujemy się, dlaczego jakby dowiadujemy się, jakie poglądy panują w tym mieście, tak? I że to naprawdę nie jest wszystko takie ładne i, i piękne, jak się wydaje. I ten moment jest bardzo fajny. No i od tamtego momentu wszyscy właśnie zaczynają nas polować, bo okazujemy się kimś niedobrym dla tych ludzi. Możemy w każdym razie sobie przeskoczyć, widzicie dalej jakby. To jest też fajny motyw.
Stand down!
Ups. A, chyba nie musiałem tego robić. A, no. Typowe, jakby pasujące bardzo do Bioshocka wybory. Mogę teraz zabić tego kolesia, ale po co? Fajnie, że takie rzeczy są zaimplementowane. Okej, wchodzimy do środka. E, Elizabeth, bo teraz mam w ogóle do niej się udać. E, jest w tamtej jakby wieży, która wygląda jak statua anioła. Okej, zebranie jakieś mają. Nie wiem, czy mnie zaatakują.
Need to head to the roof. Take that skyline to Monument Island.
Czy się mogę przekraść koło nich, czy... Czy w ogóle zwrócą na mnie uwagę, czy nie? Ciekawe. Aha, okej. Widocznie mają godzinę modlitwy, czy coś takiego. Nie będziemy im przeszkadzać, więc...
I know why you've come, false shepherd. I see every sin that blackens your soul.
Okej.
Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking, the gambling, and of course,
Aha, Anna. Dobra, w tym momencie jeszcze nie znam przeszłości DeWitta, więc nie mam za bardzo pojęcia, o czym mówi ten, domyślam się, główny antagonista.
repay a debt. My land. But not Not all debts can be repaid, Booker.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mister DeWitt, as blood is yours. You know why these men will die?
A, czyli jedziemy windą. Już myślałem, że tak będziemy stać w miejscu, po prostu jedziemy bardzo powoli.
Because I've seen their future in the glory, and hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. But then again, it always does with you, doesn't it?
Co?
It always ends in blood.
Krew już się polała, staruszku, więc...
You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came.
No, jakby <laughs> już zauważyliście pewnie, że niezbyt ochoczo nas, tu, nas, nas tutaj witają.
Holy shit.
Ups. Chyba cały ten budynek, w którym teraz jestem, się wali, więc... Um. Ciekawe. Wow. A to jest moc wron morderczych, które w fajny sposób e, może nie zabijają naszych wrogów e, bardzo szybko, czasem w ogóle, ale zatrzymują ich w miejscu, bo oni zaczynają je odganiać i tak dalej.
Gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
Okej.
It's okay. I'm not gonna hurt you.
Nie będę wam mówił, kto to jest, sami odkryjecie grając w grę.
Okay, I'm sure I can get this thing going.
The Lord forgives everything, but I'm just a prophet,
A więc pojawił się osobiście nasz prorok.
so I don't have to. Amen.
Amen.
Wow. Dobra, źle się stało. Um, dobra, którędy niby mam uciec? Cholera. A, Okej, natychmiastowo mnie cofnęło jakby do tyłu. Wow, jest efektownie.
No i upadając na ziemię też tworzę taką, taki okrąg ognia wokół siebie. Strasznie mało komentuję, wiem, ale jestem bardzo zaintrygowany tym, co się dzieje dookoła mnie i tym, co się zaraz stanie. Więc zaraz będę w ogóle kończył ten materiał, bo nie będę tu przynudzał. Nie stać mnie niestety na ulepszenie, na ulepszenie innych mocy. No, zaraz przejdę do następnej, jakby do następnego obszaru, więc nie będę szedł dalej, po prostu. No, po prostu będę kończył, po prostu pokazując wam widok na ład, no, ładny widok po prostu na, na miasto, na jego różne części oczywiście, bo jest tego naprawdę sporo, jak sami widzicie. Choć oczywiście nie zwiedzimy wszystkich tych dzielnic, tak to nazwijmy. Niektóre są tylko tłem, na przykład tamte zupełnie w oddali. Ale na wiele z nich trafimy. Doniesienia z sieci i nie tylko recenzentów, ale też graczy normalnych na forach jakby sugerują, że grę trudno skończyć poniżej dziesięciu czy na dwunastu godzin, więc u mnie minęła może godzina, więc, albo nawet niecała godzina, <laughs> więc przede mną jeszcze mnóstwo grania i niesamowicie się jaram, bo gra wywarła na mnie, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, to jest naprawdę fenomenalnie i polecam naprawdę z czystym sumieniem, ponieważ takiej klimatycznej produkcji z taką fajną, ciekawą historią i, i z tak genialnie bogatym, naprawdę świetnie zaprojektowanym światem, który cały czas nas przyciąga gdzieś, żebyśmy poszli, zwiedzali i patrzyli na różne jego elementy. To jest naprawdę coś niesamowitego i musicie to odkryć sami. Dodatkowo, jeżeli się zastanawiacie, czy na pececie grać, czy na konsoli, to warto wspomnieć, że okazało się w ostatniej chwili, że na pececie jednak jest wers- wersja polska. No ja teraz mam angielską, ponieważ mój Steam jest cały po angielsku, a nie lubię się bawić w to, żeby zmienić język gry, trzeba zmieniać język całego Steama. No, ale da się w każdym razie, więc... Więc BioShock Infinite, pierwsze wrażenia bardzo, bardzo pozytywne. Recenzja w Gramy na Maxa na pewno w pierwszej, w pierwszej audycji po Wielkanocy. Taką mam nadzieję, przynajmniej, że uda nam się już wtedy zrecenzować tą grę. No i to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym materiale.